Koniec stalinizmu, czyli polski październik. Takie połączenie dwóch tematów, czyli końca stalinizmu, końca oczywiście w ojczyźnie, stalinizmu, czyli Związku Radzieckim i tak zwanego polskiego października, czyli jak wyglądało zakończenie epoki stalinowskiej w P R L-u, w Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Po kolei. Nie byłoby oczywiście końca stalinizmu w Polsce, gdyby, gdyby coś takiego jak śmierć Józefa Stalina. To straszliwe wydarzenie, kiedy przestało bić serce dobroczyńcy ludzkości Józefa Stalina, spowodowało drobne zmiany w Związku Radzieckim. Drobne. No drobne na tyle, że Józef Stalin, jak spora część dyktatorów, nie przewidział takiej dość ciekawej historii, a mianowicie, że kiedyś umrze. W związku z czym, ponieważ absolutnie nie brał tego pod uwagę, że może mu się coś takiego przytrafić, nie było wyznaczonych następców. To spowodowało walkę o władzę. W walce o władzę, można powiedzieć, uprzywilejowaną pozycję miał pan Ławrientij Beria, czyli szef służb bezpieczeństwa. Ten, który miał na wszystkich haki, na wszystkich teczki, wszystkich podsłuchiwał, wydawał się idealnym kandydatem, żeby zastąpić Stalina. I tutaj pojawia się zaskoczenie. Tenże Beria ogłosił, że on za chwilę wszystko opowie, jak naprawdę było i wszystko ujawni. No i po chwili władzę przejął jednak nie Beria, tylko niejaki Nikita Chruszczow, jeden z najbliższych współpracowników Stalina, wywodzący się, pochodzący z Ukrainy. I pan Nikita Chruszczow po prostu kazał pana Berię aresztować i rozstrzelać. No tutaj możemy się domyślać, że to, co Beria chciał ujawnić, było dla Chruszczowa bardzo niewygodne, no bo przecież Nikita Chruszczow, tak samo jak Ławrentij Beria i podobnie jak każdy inny współpracownik Józefa Stalina z tamtych czasów, nie był człowiekiem niewinnym. To nie było tak, że był tylko zły Stalin, a cała reszta to byli biedn-, biedne ofiary Stalina, tak? Szczególnie ci z najbliższego otoczenia Józefa Stalina. No nie. I Chruszczow, i Beria przeżyli Stalina, czyli ciężko powiedzieć, że byli ofiarami Stalina. I tutaj się pojawia, można powiedzieć, pierwszy powód, dla którego stalinizm upadł. No, pierwszy istotny powód, bardzo istotny, jest taki, że zmarł po prostu Józef Stalin. Drugi powód jest taki, że Ławrentij Beria, czyli ten, który wiedział wszystko o wszystkich, no, postąpił bardzo niemądrze, czyli pochwalił się, co zrobi, jak przejmie władzę. No i właśnie dlatego tej władzy nie przejął, tak? Władzę przejął Nikita Chruszczow.
Na początku zmieniło się bardzo niewiele. W pięćdziesiątym piątym, czyli jeszcze raz, Stalin zmarł w pięćdziesiątym trzecim. Dopiero w pięćdziesiątym piątym tak naprawdę coś wyraźnie się zmienia, czyli pojawia się amnestia. Ludzie, którzy odsiadywali wyroki za nic, wychodzą na wolność. Ci, którzy odsiadywali wyrok za cokolwiek, im się te wyroki po prostu skróciło. Więc coś zaczyna się zmieniać. I w pięćdziesiątym szóstym roku, dopiero w lutym pięćdziesiątego szóstego roku, na dwudziestym zjeździe K P Z R, czyli Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego, która jeszcze wcześniej za życia Stalina nazywała się W K P, Wszechzwiązkowa Komunistyczna Partia, więc ta przekształcona W K P, która przyjęła nazwę K P Z R, czyli Komunistyczna Partia Związku Radzieckiego, postanawia zwołać zjazd, tak? No ten zjazd zwołuje oczywiście przewodniczący tej partii, czyli pierwszy sekretarz. Sekretarz w Związku Radzieckim był najważniejszą postacią, a tym sekretarzem jest oczywiście Nikita Chruszczow. I Nikita Chruszczow wygłasza takie przemówienie i w tym przemówieniu krytykuje kult jednostki. No, przebiega szmer na sali. A potem, moi drodzy, pojawia się tak zwany tajny referat, czyli dla ludzi z najwyższych stanowisk partyjnych, dla tej wierchuszki władzy, Chruszczow ma przygotowane osobne przemówienie i w tym osobnym przemówieniu jest już naprawdę ostro. Pojawiają się krytyka, pojawia się krytyka praktycznie całości tych ostatnich lat rządów Stalina, czyli krytyka deportacji ludzi i całych narodów, krytyka tego powszechnego terroru, nie tylko kultu jednostki, krytyka skazywania komunistów na śmierć za to, że byli za mało komunistyczni. No, tej całej patologii, tak? No, jest przekonany, że oczywiście to nie wyjdzie na zewnątrz. Oczywiście jest w błędzie, bardzo szybko tekst tego tajnego przemówienia, tego tajnego referatu, bo to oficjalnie był referat, trafia do prasy zachodniej, moi drodzy, staje się znane na całym świecie. No i oczywiście jak staje się znany na całym świecie, no to staje się znany też w Polsce. W Polsce po śmierci Stalina początkowo nic się nie zmienia, totalnie nic, o ile w Związku Radzieckim zmienia się przynajmniej władza, tak? No bo zmarł Stalin, to w Polsce nic się nie zmienia, dalej rządzi Bierut. Bierut ma trochę pecha. Bierut ma trochę pecha, bo na początku pięćdziesiątego szóstego roku, w zasadzie tuż po, tuż po wygłoszeniu tego referatu przez pana Chruszczowa, nasz prezydent P R L-u i zarazem pierwszy sekretarz partii komunistycznej, pan Bolesław Bierut, wyjeżdża do Moskwy, no i tam mu się umiera. No, pojawiają się różne złośliwe filmiki, że wrócił z trumny z Moskwy i tak dalej. No, Filmiki, nie filmiki, tylko złośliwe komentarze, jakieś wierszyki. No tak to wygląda. Natomiast śmierć Bieruta rzeczywiście bardzo dużo w Polsce ułatwia. Już rok wcześniej, w pięćdziesiątym piątym roku, ko, tak zwany K C, czyli Komitet Centralny P Z P R, tej Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, postanawia złożyć samokrytykę. Nie, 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 nie chodzi o to, że brali udział w mordowaniu ludzi, w procesach bez sądu i tak dalej, a w sądy w zasadzie formalnie Formalnie były sądy bez, z procesami, natomiast oczywiście te procesy były no, udawane, więc nie chodziło o to, nie chodziło o śmierć tysięcy ludzi niewinnych, nie chodziło o rozwalenie kraju yy, i o przejęcie władzy nielegalnie, tylko ta krytyka dotyczyła tego, że plan sześcioletni, ja wam to mówiłem przy okazji poprzedniego tematu, plan sześcioletni się totalnie nie udał. Jedyny, który się udał, to był ten z lat czterdzieści siedem czterdzieści dziewięć, czyli plan trzyletni odbudowy. Plan sześcioletni, który miał się zacząć w roku pięćdziesiątym i który miał stawić na, przede wszystkim miał postawić na ciężki przemysł. No oczywiście skończył się tragedią, czyli wszystkiego brakowało, no bo skoro państwo produkowało głównie ciężkie elementy, ciężkie konstrukcje, które budowano w tworzonych nowych hutach, na przykład w hucie Stalina w Krakowie powstał całe, całe miasto, powstało Nowe Huta, dzisiaj dzielnica Krakowa i wiele, wiele innych. W związku z tym można powiedzieć, że brakowało innych artykułów, tak? Wszystkich artykułów codziennego użytku. No skoro państwo zajmowało się produkcją broni i produkcją różnych ciężkich elementów do, dla przemysłu, dla budownictwa, niekoniecznie mieszkaniowego, to generalnie zaczęło brakować wszystkich innych produktów, no bo produkcję ustalało państwo. To państwo decydowało, gdzie będą rzucone środki. No i te środki zostały rzucone na przemysł ciężki, w związku z czym zabrakło go w przemyśle lekkim, zabrakło go w przemyśle spożywczym, no po prostu brakowało jedzenia. Naprawdę brakowało jedzenia, ludzie stali w kolejkach, zaczęły się te sławne kolejki, które towarzyszyły władzy komunistycznej, rządom komunistów w Polsce, kolejki po wszystkie podstawowe produkty. No więc to wywołuje tą samokrytykę. Co się dzieje jeszcze? No, odważa się jedno z pisemek. Oczywiście jest to pismo socjalistyczne, pismo P R L-owskie, byśmy powiedzieli, tak? Ale odważa się krytykować to, co się dzieje. W tym piśmie są zatrudnieni dziennikarze, którzy popierają generalnie socjalizm w Polsce i tą formę sprawowania rządu dusz. Jest tylko taka różnica, że nie popierają tych no, dziwnych decyzji, które ludziom się rzeczywiście dają we znaki. Oni są świadomi, że ludzie mają tego dość i oni piszą w takim czasopiśmie po prostu. I, i te pisemko po prostu zaczyna krytykować władzę. No do tej pory to było nie do pomyślenia. No, jeśli ktokolwiek jedno słowo krytyki powiedział, to już drugiego nie mówił. No, po prostu znikał. W momencie śmierci Bolesława Bieruta Jest już oczywiste, że ktoś będzie musiał nowy przejąć władzę. Na początku tą władzę przejmuje Edward Ochab, ale to jest taka postać, szczerze mówiąc, niezbyt znacząca. Nie musicie go szczególnie kojarzyć. I ten pan tak naprawdę on ma świadomość, że jest trochę takim tymczasowym sekretarzem K C P Z P R, tym tymczasowym wodzem Polski Ludowej i w zasadzie trwa walka o to, kto po nim przejmie władzę. Pojawiają się takie dwa obozy, Puławianie i Natolińczycy. Co to za dziwne określenia. Puławianie to po prostu grupa ludzi władzy związanych w znacznej mierze z mediami, którzy postanawiają, moi drodzy, wprowadzić pewne reformy, którzy zauważyli, że to wszystko idzie w złym kierunku. Natomiast Natolińczycy to ci ludzie władzy, którzy uważają, że absolutnie nic nie zmieni, nie należy zmieniać, za Stalina była fajnie i należy kontynuować wyrywanie paznokci i skazywanie po pseudoprocesach przez sędziów po tygodniowym kursie sędziowskim. Więc no, jak się to kończy? Kończy się tak, że w momencie, gdy stalinizm, po śmierci Stalina, gdy stalinizm się chyli ku upadkowi jako system, no to już w pięćdziesiątym czwartym roku Władysław Gomułka zostaje zwolniony z więzienia. Władysław Gomułka jest komunistą. Jest komunistą, który wiele lat siedział w więzieniu w przedwojennej Polsce za komunizm, więc nie można powiedzieć, że robił to dla pieniędzy czy dla władzy, no bo wtedy jedyne, co go za to spotykało, to wyroki więzienia. Więc Władysław Gomułka jest rzeczywiście autentycznym komunistą, on naprawdę w to wszystko wierzy i to mu trzeba oddać. Natomiast jest, powiedzmy sobie to wprost, średnio wykształcony. To jest człowiek, który skończył kilka klas podstawówki. Niespecjalnie mu dobrze wychodzi przemawianie do ludzi, niespecjalnie mu dobrze wychodzi rozumienie, co się dzieje na świecie. Natomiast nie można mu odmówić tego, że rzeczywiście w ten komunizm wierzy, tak? No ponieważ Ponieważ ten komunizm wierzył, no to podpadł w stalinizmie, bo nie podpadał tylko ten, co mówił to, co mówił Stalin, co po prostu powtarzał bezmyślnie. A Władysław Gomułka, on na tyle wierzył w tę całą historię, że on naprawdę uwierzył na pe- w pewnym momencie, że można stworzyć szczęśliwą, socjalistyczną czy tam komunistyczną Polskę. No i w momencie, gdy uwierzył, został po prostu zamknięty, za-, zakazano mu się wypowiadać, został aresztowany, trafił do takiego aresztu domowego i tak miał szczęście, bo mógł trafić dużo gorzej, łącznie z wyrokiem śmierci się to mogło skończyć. Natomiast w latach pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt cztery przebywał w zamknięciu. W pięćdziesiątym czwartym go zwalniają, on jeszcze nie ma prawa do takiej swobodnej działalności, natomiast stopniowo, stopniowo, jak się to wszystko zaczyna luzować, no to Władysław Gomułka wyrasta na takiego naturalnego wodza, taki naturalny autorytet. No dlaczego? Dlatego, że on nie jest, jego nie hańbi to, co się działo w okresie stalinowskim, bo on w tym czasie siedział.
Siedział nie dlatego, że był opozycjonistą, żeby było jasne, bo był komunistą, ale siedział dlatego, że był w miarę normalnym komunistą w porównaniu z tymi, którzy rządzili i ludzi wsadzali do więzień albo skazywali na wyroki śmierci. No i to powoduje, że Gomułka zaczyna być powszechnie lubiany. Można powiedzieć wręcz śmiało powszechnie szanowany, naprawdę. No to wynika z tego, że facet miał własne zasady, jakieś własne poglądy. No dobrze, w czerwcu pięćdziesiątego szóstego, moi drodzy, wybuchają zamieszki. Rządzi pan, tym pierwszym sekretarzem jest pan Edward Ochab, premierem rządu P R L-owskiego jest wtedy Józef Cyrankiewicz. No i co się dzieje? W Poznaniu dochodzi do zamieszek w zakładach tak zwanego Hipolita Cegielskiego. Znaczy te zakłady się wtedy nazywają oczywiście imienia Stalina, jak wszystko, natomiast te zakłady istniały już przed wojną. Nazywały się zakładami Cegielskiego w Poznaniu i tam nagle zaczyna protestować sto tysięcy ludzi. To są głównie pracownicy tych zakładów. Tam sprawa poszła o pieniądze, chodziło o obniżenie pensji części robotników. No i to spowodowało, jak zazwyczaj, czyli zazwyczaj pieniądze wywołują protesty, spowodowało potężne protesty, moi drodzy. W pewnym momencie poszła taka plotka, że władze aresztowały delegację robotniczą, która poszła tam rozmawiać z lokalnymi strukturami władzy. No i w tym momencie się już zaczęło ostro, zaczęły się walki z milicją. Milicja ściągnęła na pomoc wojsko. Pan premier Cyrankiewicz wydał, wydał zgodę na użycie wojska i normalnie wjechały czołgi na ludzi. Ponad siedemdziesiąt ofiar było z tych wydarzeń. No, działy się rzeczy straszne, tak? No, po tym, co się stało w Poznaniu, tak zwany poznański czerwiec, albo wydarzenia czerwcowe z Poznania, no to w tym momencie stało się jasne, że trzeba władzę wymienić. Co ciekawe, nie wymieniono pana premiera Józefa Cyrankiewicza, który był osobiście odpowiedzialny za użycie czołgów przeciwko robotnikom, tylko wymieniono pierwszego sekretarza, no, który oficjalnie, zresztą nie tylko oficjalnie, ale w praktyce był po prostu wyżej w hierarchii, czyli odpowiadał za to wszystko, co się działo, czyli pana Ochaba. Pan Ochab został zrzucony, strącony z funkcji pierwszego sekretarza K C, czyli Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, a tymże sekretarzem został wybrany przy, można powiedzieć, powszechnym entuzjazmie Władysław Gomułka. No i Władysław Gomułka rzeczywiście, jak zostaje wybrany, to, moi drodzy, ma olbrzymie poparcie. Na placu Defilad pojawia się taka demonstracja i to demonstracja, wiec poparcia. Ludzie sami przychodzą, naprawdę nie są zganiani siłą, tylko sami przychodzą według różnych szacunków od czterystu tysięcy do pięciuset tysięcy ludzi, czyli do pół miliona ludzi.
Przybywa na plac, żeby powitać Gomułkę, który się okazuje w oknie i przemawia. Przemowa jest oczywiście, jak to u Gomułki, nudna i beznadziejna, ale ludzie są zachwyceni, dlatego że no, widzą w tym Gomułce wreszcie kogoś normalnego, tak? Że po jedenastu latach od zakończenia drugiej wojny wreszcie pojawia się ktoś normalny wśród komunistów, kto będzie rządzić Polską, ktoś, kto ma jakiś pomysł. Ktoś, kto nie zajmował się tylko kopiowaniem wzorów radzieckich przez całe życie. No i co? Na początku rzeczywiście Gomułka po, można powiedzieć, spełnia te oczekiwania, czyli na przykład, wyobraźcie sobie, wprowadza religię do szkół, no to jest szok, wprowadza, można powiedzieć, że wykonuje wszystkie postulaty prymasa Wyszyńskiego, tego, który siedział, był uwięziony od, od roku pięćdziesiątego trzeciego, więc przez chwilę razem siedzieli, można powiedzieć, nie w sensie, że razem w jednej celi, ale w tym samym okresie przez chwilę się pokrywały te ich uwięzienia, więc może dlatego też Gomułka jest taki nagle wspaniałomyślny. Spełnia prawie wszystkie postulaty, które prymas Wyszyński miał. No i prymas rzeczywiście się zgadza powrócić do Warszawy, objąć z powrotem funkcję. No to jest symbolem takiej normalności, jakiejś zgody władzy komunistycznej z Kościołem. No ta zgoda jest wtedy autentyczna, dlatego że, no mówię, ludzie są naprawdę bardzo za Gomułką i wierzą, że jeszcze będzie normalnie, no, jeszcze będzie pięknie. No, są w błędzie. W każdym razie na początku się dzieje rzeczywiście dużo dobrych rzeczy. Na przykład Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego, to słynne M B P, e, czyli po prostu Służba Bezpieczeństwa, ci od łamania palców, od wyciągania ludziom paznokci obcęgami, ci od mordów po bezprawnych procesach, sfałszowanych dowodach, więc generalnie ci ludzie, którzy za tym stoją, ci znęcający się w więzieniach, no, nie będę opowiadał szczegółów, co tam więźniom robili, to można sobie sprawdzić. Tacy panowie jak na przykład Stanisław Radkiewicz, czy pan